Mnie jako dyrektora hali i jako bywalca koncertów, bo ja jestem wielkim miłośnikiem koncertów, jeżdżę w wiele miejsc w Europie po to, żeby obejrzeć swoich i posłuchać swoich ulubionych wykonawców. Mnie jako dyrektora hali czasem, przyznam, drażniła, niezawiniona przez artystów, organizatorów i przez nas, liczba pustych krzesełek, które siłą rzeczy na wysokości sceny czy za sceną nie były wypełniane. Wiem, że widziałem to na własne oczy, w innych obiektach funkcjonują właśnie takie systemy rolet, kulis, które wysłaniają nieużywane, niezagospodarowane przez organizatora fragmenty widowni, co znacząco wpływa na poprawienie koncertowej atmosfery. Zupełnie inaczej chłonie się takie widowisko w obiekcie, nawet prawie wypełnionym, ale jednak takim, w którym widzimy kilkaset pustych krzesełek, które nie były przeznaczone do, do sprzedaży, jeśli chodzi o dystrybucję biletów, a zupełnie inaczej brzmi ten sam koncert w obiekcie wypełnionym po brzegi, wibrującym dobrymi emocjami. Jeśli jeszcze muzycy staną na wysokości zadania, to to ciarki po grzbiecie chodzą.
Mhm. Czy tego typu instalacja w zasadzie umożliwia nam również e, wykorzystanie jej przy innego rodzaju imprezach, nie wiem, sportowych czy, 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 czy cateringowych?
Oczywiście, że tak. Powiedzmy sobie szczerze, nie każda impreza sportowa przyciąga komplet widzów. Zespoły mają gorsze, lepsze okresy, przyjeżdżają mniej lub bardziej atrakcyjni rywale. I to pozwoli nam na elastyczność, bo to, co mówiłem o atmosferze podczas koncertów, przekłada się także na atmosferę podczas widowisk sportowych. Jeżeli na przykład Asseco Prokom Gdynia, Centrum Wzgórze Gdynia czy Vistal Łączpol zażyczą sobie, aby użyć tego systemu podczas ich meczów ligowych czy, czy pucharowych, to jesteśmy na to gotowi. Sądzę, że prędzej czy później to nastąpi. Zadbaliśmy o to i taki warunek pokona-, po-, postawiliśmy ewentualnemu wykonawcy, że montaż całego systemu nie może zakłócać normalnego życia hali. Kluby mają rozgrywki ligowe, muszą się na nich koncentrować, nie można im przeszkadzać w treningach czy rozgrywaniu meczów. Wcześniej mieliśmy zaplanowane koncerty czy różne inne wydarzenia i wszystko to musiało się odbyć Tak, aby organizator nie poczuł, że tym razem oferujemy mu niższy standard niż zazwyczaj. Dlatego prace prowadzone były głównie nocami, a cały system montowany był mniej więcej sześć tygodni. Potem jeszcze zgłosiliśmy pewne uwagi, które zostały przez, przez podmiot wykonujący system uwzględnione. No i w zeszłym tygodniu udało się dokonać odbioru technicznego.
Na ile ten obiekt zwiększa konkurencyjność regionu i czy coś z tego wynika dobrego dla samej Gdyni, czy tylko jakby regionu całego?
Myślę, że zarówno Gdynia, jak i, i Trójmiasto będą miały z tego pożytek. Bez wątpienia zwiększa konkurencyjność. No taki był, taki był nasz zamiar, żebyśmy mogli walczyć o organizację imprez także w segmentach rynku, które do, do tej pory były dla nas niedostępne. Jest wielu fantastycznych naprawdę wykonawców z górnej półki, laureatów nagród wszelakich, którzy dają koncerty po prostu kameralne. I oni do hali sportowo-widowiskowej Gdynia, tej jaka była przed montażem systemu, raczej by nie przyszli albo przyszli niechętnie, bo w takich obiektach po prostu nie grywają. Teraz, jeżeli oferujemy im warunki parateatralne, można powiedzieć, bo możemy przecież z hali stworzyć taki amfiteatr na kilkaset miejsc, mam nadzieję, że również takie koncerty będą się u nas odbywały.